Witam wszystkich w ten piękny, słoneczny, letni dzień w Karolinie. Mam dzisiaj na sobie swój super amerykański outfit, którego moja żona nie akceptuje. Inaczej, nie lubi, ale musi akceptować. Jak wyglądam?
Akceptuję, no, akceptuję, no.
Tak? Już zaakceptowałaś?
Akceptuję, tak, akceptuję.
No, więc jedziemy pobujać się troszkę po dzielni.
Muszę ciebie całego akceptować, to już macham ręką na to. Pół biedy. Ale tu wiesz,
Dobra, to w drogę. Jak widzicie, Cary Downtown to nie jest takie typowe amerykańskie downtown, jakie może wam przychodzić na myśl, czyli
A może jest w zasadzie.
w sensie tak, w sensie to jest typowe downtown, ale nie takie, jakie może przychodzić na myśl, czyli wiecie, jakieś centrum z wysokimi budynkami, jakimiś biurowcami i tak dalej. Tylko po prostu, nie wiem, no ładne miejsce do spacerku i do spędzenia miło dnia.
No są tutaj jakieś urzędy, właśnie jakiś taki główny urząd, urząd miejski.
Tak, jest tutaj ratusz, kilka kościółków, są tu kawiarenki na przykład.
O. No ale nic z nocnego i rozrywkowego życia się tutaj raczej nie odbywa.
Tak, raczej taki spacerniaczek na sobotę i niedzielę, tak przed obiadkiem, tak jak właśnie dzisiaj. No ale spoko, fajnie tutaj jest. Według statystyk w Cary mieszka jakieś 200 tysięcy mieszkańców, ale niech was to nie zmyli, bo do downtown z naszego miejsca, gdzie mieszkamy, jechaliśmy jakieś 15 minut.
Wyobraźcie sobie, że dzisiaj jest tak gorąco, że mój telefon wyłącza się co <laughs> 10 minut i dostaję informację, że bateria jest po prostu przegrzana. No ale naprawdę dzisiaj jest mega po prostu Sahara, nie wiem, ze 35 stopni, a ledwo co dopiero minęło południe, więc idziemy się gdzieś schować, żeby się trochę schłodzić, bo kurde już się słabo robi od tego słońca.
Co mnie podglądasz, podglądujesz, nie wiem, <laughs> co robisz.
Muszę się przyznać, że chyba nie umiem jeść sushi. To znaczy umiem jeść pałeczkami, ale zawsze sobie nawalę tyle tego wasabi, że później mój nos i mój mózg po prostu cierpią przez to i jest masakra. Tak samo było przed chwilą, no już po prostu tych ostatnich kawałków to prawie <laughs> zjeść nie mogłem.
Co cierpisz, że co?
Że dużo wasabi zjadłem.
Aha, myślałam, że cierpisz, że jesteś głodny. Że za mało zjadłeś.
Nie. Nie, a to jest druga sprawa z sushi, bo ono zawsze jak się zamawia, to wygląda na malutkie, więc nigdy nie wiadomo, ile wziąć rolek, ale one są dosyć syte, więc zawsze zamówię za dużo i później cierpię, bo się po prostu najem.
Nie, ty zamówisz, bo zawsze mówisz, nie, to będzie za mało, na pewno będzie za mało i wtedy trzeba wziąć jeszcze jedną i jeszcze jedną, bo się nie najem.
Bo lepiej, żeby zostało, niż żeby zabrakło, prawda? A teraz szefunciu idzie grać w tenisa i będzie to zarazem śmieszne i niebezpieczne, bo ostatni raz w tenisa grałem jakieś 15 lat temu. Co prawda w Polsce mieliśmy swoją grupkę, z którą chodziliśmy na squasha. Pozdrawiam wszystkich squashowców, <laughs> którzy mnie oglądają. No ale to troszkę inne sporty, tak? Inaczej to wyglądało, chociaż i tak kontuzji miałem w bród. Śmiano się ze mnie, że kiedy idę na trening squasha, to bankowo będę miał L4 do końca tygodnia. No, więc będzie ciekawie. Na szczęście mamy już dobre ubezpieczenie, więc jestem całkiem, całkiem spokojny.
Natomiast będzie na pewno mega fun. Z tego, co mi wiadomo, mamy tutaj dookoła pełno kortów tenisowych, na których można się pojawić i bez żadnych opłat popykać trochę w tenisa. Więc zastanawiam się, dlaczego dopiero teraz to robię. Już dawno powinienem zacząć grać. Kurde, no najwyższa pora <laughs> się wziąć za to i zacząć też ćwiczyć. Dobra, rozgrzewka minęła, teraz czas na prawdziwe zawody. No nic, dostałem bęcki, ale było całkiem spoko. Na pewno jeszcze się powtórzy. No, muszę przyznać, że tenis to nie jest wcale taka łatwa gra. To się tylko wydaje, że wiesz, bierzesz rakietę i sobie odbijasz piłeczkę, ale jednak trzeba umieć, bo ta piłka lata w tą i z powrotem z dużą siłą i ciężko jest trafić w to pole. Niby wydaje się takie duże, ale jednak jest dosyć małe. Taka sytuacja. Człowiek wraca z zawodów do domu, a na drzwiach wisi taka informacja. No tak, złamaliśmy warunki wywozu śmieci i jesteśmy na cenzurowanym. A co źle zrobiliśmy? Otóż, no tak, wyjęliśmy parę kartoników i nie zgnietliśmy ich przed wyrzuceniem. <laughs> Jak widzicie, w Ameryce życie wcale nie jest takie proste. Jak za zwykły wywóz śmieci można zostać kryminalistą. W ogóle dobre, to jestem ciekaw, jakie kary przewidzieli za złamanie warunków wywozu <laughs> śmieci. No. Chyba się przekonam. Chyba spróbuję im podpaść. No nic, ale albo się żyje na grubo, albo wcale. Tak się zestresowałem, że muszę się normalnie uspokoić. No, to by było na tyle dzisiaj. Także miłego wieczoru.